Po zachodniej stronie Oslo, a to w środku widać napis Hardangervidda. Nie chce się posuwać, nie chce jechać. Nie, przerzutka nie chce jechać. No tutaj jest mapa turystyczna, gdzie widać rozmieszczenie schronisk. Start klasycznej drogi z południa na północ jest przy schronisku Haukeliseter. Na dole mapy czerwona duża plamka. A meta jest w Finse, powyżej lodowca na północnej stronie mapy. Takie też to jest czerwona kropka. Klasyczne przejście są wykonywane albo wertykalnie, albo horyzontalnie. Jeżeli chodzi o polskie przejścia zimowe, nasze było trzecie. W 1931 roku szedł Jakub Bujak z zachodu na wschód samotnie. Szedł z Oddy do Rjukan. Rok przed nami przeszła para z Łodzi. Oni szli w kierunku dokładnie odwrotnym. Startowali w Rjukan i szli na zachód. Myśmy przeszli z południa na północ, czyli raczej pod górę. To znaczy mieliśmy wyraźnie niżej start niż metę. Pierwsze półtora dnia do schroniska Hellevassbu, bezpośrednio nad Rjukan i końcówka, ostatni dzień od Kreshi do Finse. To są tereny górskie i no, poruszanie się z ciężkimi sankami stwarza pewne problemy. Środkowa część wypełniona jeziorami to płaskowyż. I tutaj właśnie mamy to startowe olbrzymie schronisko Haukeliseter. Cała gromada domów schroniskowych, skromniejsze, no i bardzo porządne i oczywiście odpowiednio drogie. Stąd się idzie do góry, czyli na północ. No tutaj jest ładne zdjęcie, bo ono dość dokładnie pokazuje cel, w którym się poruszamy.
Można nie przejść?
Cała przestrzeń Hardangerviddy jest oczywiście zupełnie pozbawiona jakiejkolwiek roślinności.
Nie usiąść tutaj, czy chcecie przejść?
Jest wypełniona tylko śniegiem, lodem i zamarzniętymi jeziorami. Cały nasz sprzęt mamy na półkach, to znaczy namiot, jedzenie, rzeczy do prania. Oczywiście Sposób spędzania czasu jest taki, jak tu na tym obrazku widać. To znaczy jest to marsz w samotności, w pustce i w przychłodzie. Tutaj coś tam grzebiemy sobie przy nartach. Proszę zauważyć, że jeden z nas ciągnie swoje pulki przez sztywne prowadzenie. To jest oczywiście znacznie wygodniejsze i łatwiej można powodować pulkami. Tutaj jest bardzo ładna formacja. To jest taka płyta śnieżno-lodowa, która się ześlizgnęła z lewej strony ze zbocza, a potem się z takim rulon zwinęła i trochę połamała. Tutaj na ogół występujemy starsza część wycieczki, to znaczy Leszek Wydlejt i ja, a Andrzej Szuksztul, który jest autorem wszystkich tych zdjęć, fotografuje. To jest Hellevassbu, pierwsze schronisko na trasie, małe, prawdziwie górskie schronisko, oczywiście o tej porze puste. Natomiast na dole można dostać klucz do wszystkich schronisk i chatek przyschroniskowych, jeżeli się oczywiście zapłaci z góry bardzo niewielką kaucję. Tutaj problem polega na tym, że myśmy na początku mieli dosyć wysoką temperaturę. Właściwie, uczciwie mówiąc, przez cały czas tej wycieczki, przez przepychanie pulek, przez taki gęsty i głęboki śnieg, to jest dosyć spory wysiłek. Teraz będzie kilka fotografii, na których będzie widać wiatr. No to jest ładna soczewka nad słońcem. To jest drugie z kolei schronisko, oczywiście zupełnie zamknięte. Z tyłu jest taki malutki domek, który jest do dyspozycji. To już właśnie następnego dnia rano odchodzimy. Tu widzicie wiatr. Znaczy wiatr dał nam skórę, bo to był taki wiatr z bajdewindu, taki skośny z przodu. Także trochę się podmrażaliśmy i no, dość ciężko było iść. Nie można było rozwinąć porządnej prędkości.
A tutaj jest znak z lata, bo o ile Hardangervidda jest zimą niespecjalnie często chodzona, to latem tam jest spory ruch, sporo osób i to jest taki właśnie znak orientacyjny. No tu widać, że wiatr jest na tyle silny, że zerwał skorupę lodową z pokrywy śnieżnej. To mieliśmy jakieś mniej więcej 2-3 dni takiego silnego wiatru. Tutaj jest, właściwie to nie jest lawina, tylko to był taki nawis, który tam potem pękł się, obsunął. No i taka ładna kompozycja śnieżna. Tu był taki piękny wąwóz, tam spodem płynął taki potok, no ale to teraz było wszystko pod lodem i pod śniegiem. A tam po lewej stronie dwa renifery idą na południowy zachód. Otóż renifery dzikie, one zimują we wschodniej części Hardangerviddy. Tylko niektóre osobniki idą wyżej i to są właśnie jedne z nich. To chyba jest flaga turecka. To jest lis. Lis. Zwierzęta, jak widać, są tam dobrze traktowane. To jest to, o czym mówił Romek Verdon przede mną. Także one podchodzą zupełnie się niczego nie bojąc. To jest właśnie taki schronik przy schronisku. On był zupełnie zabity śniegiem i tamtej zimy nikt w ogóle nie zaglądał. Znaczy, korzystanie z takich schronów jest o tyle wygodne, że w ciągu dnia oszczędza się co najmniej godzinę na rozstawienie i złożenie namiotu i rozłożenie się i osypanie. To są właśnie takie ładne, dalekie pejzaże. No a to jest darmowa energia, z której korzystają Norwegowie. Zapora na takiej tam rzeczce. Tutaj była otwarta woda, to jakoś się dało bokiem przejść.
A to jest najstarsze schronisko norweskie, Kreszia, już o jeden dzień drogi od mety, to znaczy od Finse. Stara drewniana robota, ładna rzecz, tak samo tam wtedy bardzo mocno wiało. Tu na tym drogowskazie jest napisane Finse, ale przed nami jest jeszcze jeden ciężki dzień, bo o dużej niwelacji terenu. A to są kwisty. Jeżeli ktoś będzie w Norwegii, w pobliżu schronisk, w okolicy Wielkiej Nocy, to oni wszystkie drogi dojściowe i odejściowe znaczą takimi gałązkami, co jakieś 20-30 metrów wbijanymi i to nie sposób pobłądzić. Ponieważ to już jest koniec naszej wycieczki pierwszej, no to oni już zaczęli urządzać te trasy przed Wielkanocą. Tam na górze jest ten lodowiec, który było widać na mapie. No, ja wtedy byłem, muszę się przyznać, uczciwie zmęczony. Jak zobaczyłem to Finse z góry, no to sobie pomyślałem, że jednak chyba dojdę. Tam dalej widać linię przesyłową energetyczną, a te takie większe kamienie to jest właśnie Finse. Tam nie ma drogi, tam jest tylko stacja kolejowa, najwyżej położona w Norwegii i chyba 5-6 domów wszystkiego. Tylko paru mieszkańców na stałe zameldowanych. To jest schronisko w Finse, bardzo drogie. O, to portrecik tego schroniska. Tam paręset dolarów kosztuje łóżko za noc. A to jest klasyczne wejście, ze zdjęcie końcowe. Po lewej stronie jest autor zdjęcia Andrzej Szuksztul, a po prawej stronie Lechu Werlejt, bardzo znany i wybitny podróżnik po północy Skandynawii. Wszystkie parki narodowe północnej Szwecji, Finnmark, to on już wielokrotnie schodził. Rok później pojechaliśmy na Väinameri. To jest wewnętrzne morze estońskie. O, proszę bardzo, po zachodniej stronie tej mapy. Tam są wyspy Hiiumaa, Saaremaa, Muhu w stronę lądu i Vormsi u góry przy napisie Läänemaa. One ograniczają właśnie takie wewnętrzne morze Väinameri. To nie jest trudny teren i właściwie o ile ta pierwsza wyprawa i ta, która będzie trzecia, ubiegłoroczna, mają taki właściwie dość sportowy charakter, tak ta nie. Ja myślę, że jeżeli ktokolwiek lubi chodzić po zamarzniętym śniegu, to to jest bardzo dobre miejsce.
No i tu jest taka sprawa, że jak myśmy tam przyjechali, to wiała purga. To jest bardzo silny wiatr z bardzo silnym opadem śniegu. Są co najmniej dwa tory urządzone dla promów, no i myśmy nie mieli specjalnie odwagi tam w to wchodzić, bo przy marnej widoczności można się tam było wpakować. A droga przez Väinameri na wyspę dla samochodów była zamknięta. Także oni sami też oceniali, że warunki są takie no, wymagające zachowania ostrożności. I tutaj jest właściwie nasz taki cel. To jest archipelag wysepek hiumskich. To jest jakiś absolutny fenomen przyrody. Ja tutaj nie będę o tym więcej mówił, ale jeżeli ktoś się tym zainteresuje, to radzę poczytać, bo to znaczy obłędne jakieś rzeczy się tam dzieją w zakresie biologii i zoologii. Ten rezerwacik ma swoją dyrekcję. No i oni właśnie się tutaj mieszczą. Dyrektorem tego rezerwatu jest pani Rita Miller. Po prawej stronie ona mieszka z mężem i z trójką dzieci. Na wprost są biura rezerwatu, a po lewej jest taki gościnny pokoik, w którym było straszliwie zimno. Myśmy z panią Miller dość długo rozmawiali, ponieważ to jest następnego dnia rano, ale kiedyśmy przyszli do niej, no to pogoda była nadal fatalna i tam kombinowaliśmy, żeby nie wyciągać namiotu, żeby go nie zmoczyć. No i tak sobie opowiadaliśmy i ona mówi, ach, mówi, żyję tutaj sobie w takim kompletnej głuszy, mówi, to żadne życie. Mówi, o, Tartu, Tallinn, największe uniwersytety estońskie, to jest życie. A potem gdzieś dalej na zachód, do tych największych ośrodków biologicznych. Ja wtedy zacząłem ją demoralizować i mówię, Rita, a jak już będziesz wszędzie tam, gdzie chcesz być, to potem sobie pomyślisz, o, wszechświat, a ty właśnie jesteś we wszechświecie. Tam jest zupełnie pusto i no bardzo fajnie. W ogóle te wyspy estońskie, największe rezerwaty ptasie, nie? Tam jest zupełnie prześlicznie latem. Dobrze, ja wiem. Tutaj wchodzimy na morze, na to Väinameri. To są tak samo całkiem spore, puste przestrzenie. Tam byliśmy we dwójkę z Jankiem Wasilczewskim, który tutaj siedzi przy nas. O, to jest taki, tam w ogóle mieszkali kiedyś ludzie i uprawiali rolę i tam sobie mielili swoje ziarna. To jest datowane.
To jest wschód słońca. A to za to, że obiecaliśmy pani dyrektor, że się nie będziemy zbliżali do miejsc, gdzie się właśnie foki wylęgły, to pozwoliło nam zająć taki domek rezerwatu. No i tam żeśmy się przespali. A tu widać, że było chłodno, bo wiązania. A mimo, że było chłodno, to jednak jest otwarta woda. Tu znaleźliśmy takie dwie śmieszne góry składające się ze spiętrzonych tafli lodu. No to nie mogliśmy sobie odmówić przyjemności przejścia przez to. Oto jest jedno z ładniejszych zdjęć, które na swój użytek nazywam okiem opatrzności. A tuśmy spali na takiej maleńkiej wysepce. No i to jest, i to właśnie schodzimy już z Väinämeri i dochodzimy do promu. To duże, co tam stoi, to jest ten prom, który psuje lód. I w ubiegłym roku byliśmy na Zatoce Botnickiej. Przejście robiliśmy tą klasyczną trasą z Oulu do Lulei, na samej północy mapy. To jest bardzo ważna mapka, to jest mianowicie komunikat lodowy. On się ukazuje codziennie, robią to Szwedzi i można to obserwować w internecie. Tutaj widać taki jasno-niebieski po lewej stronie takie poletko, to jest otwarta woda. I cała nasza filozofia polegała na tym, żeby ominąć otwartą wodę. Tak samo u góry taki seledynowy i lekko fioletowy. Te partyjki to tak samo jest woda z bardzo małą ilością kry lodowej. No i ponieważ to przejście jest takie trochę sportowe, wobec tego tam są rejestrowane przejścia. Znaczące jest to drugie, z 1994 roku. To była ostatnia próba Wojtka Moskala przed pójściem na biegun północny. Na biegun poszedł w następnym roku. A zarazem z Jazdonem oni zrobili jeszcze później bardzo piękne drogi w północnej Kanadzie i w ogóle w kilku jeszcze miejscach. To jest nasza droga mniej więcej. Proszę zauważyć, że myśmy na początku nie poszli bezpośrednio do Lulei, ale lekko na północ, żeby się przypadkiem nie dostać w obręb tej wody.
No tutaj zaczynamy. Wszystko wywalili na śnieg, jakoś żeśmy się tam spieli i poszli. Tutaj wszędzie są znaki nawigacyjne, no bo to w końcu jest morze. Ten lód nie był taki zupełnie stały wszędzie. Tu na przykład są pęknięcia i woda tam dalej. A to jest nasz południowy posiłek, półlitrowy liofilizacik. A tu ciemności zaczynają skrywać ziemię, a właściwie lód. No to tak mniej więcej wyglądało pod wieczór, tośmy się już zaczynali rozkładać. Stawialiśmy namiot na ogół na lodzie, tam była mała warstwa śniegu. Wiele osób mówi, że używają śrub lodowych do stawiania namiotu. No myśmy nie znajdowali takiej potrzeby. Zawsze było tyle śniegu, że mogliśmy sobie wygodnie namiot postawić. Ten namiot to jest duża dwójka, także tam nie mieściliśmy się w trzy osoby. O, tutaj znaleźliśmy taki kawał lodu postawiony na sztorc i Janek wykombinował, że to jest najwyższy punkt na trasie, no tośmy go stawili. A tutaj są znaki nawigacyjne, które są dość dobrze widoczne z daleka. A tutaj są trzy tory wodne i to jest taka, no może szczególnie drugi, no i trochę trzeci. To były takie momenty, no trochę może niebezpieczne. Ten jeszcze był zamarznięty, tośmy po prostu na niego weszli, przeszli, cześć. I teraz zobaczcie, tam już jest, czekał statek, on nas widział, tylko żebyśmy przeszli przez ten tor i zaraz ruszył i zaczął ten tor psuć. No jak statek popsuje tor, to trzeba czekać na jakieś 2 dni mniej więcej, żeby to zamarzło, z tym, że wtedy było za ciepło, żebyśmy na to mogli liczyć. Było jakieś minus 3-4 stopnie cały czas i to było zdecydowanie za ciepło. Tu jest ładnie, bo widać, że to nie cały czas było gładko. A to jest drugi tor, który był, no, ryzykowny. Tutaj na samej krawędzi toru była w ogóle otwarta woda. No i na to trzeba było wejść. No i musieliśmy tam przejść to i przeciągnąć pulki. I na tym drugim torze Janek złamał nartę, no ale jakoś to tam pokleił tym MacGyverem i jakoś tam dalej poszło, chociaż oczywiście już szybko nie mógł iść.
Ale myśmy się tam pomoczyli. Wszyscy mieliśmy mokre buty i jeden z nas miał mokrą nogę. No i tak żeśmy szli tak przemoczeni i żeśmy weszliśmy w growlery i bardzo późno postawiliśmy ten namiot. Tam żeśmy mieli duże kłopoty, żeby to miejsce znaleźć, szczególnie, że wiało cały czas mocno. A to jest zdjęcie z następnego dnia rano. Tu była bieda, bo to już był piąty dzień marszu, myśmy mieli to wszystko zaplanowane na 10 dni, a myśmy jeszcze zdecydowanie nie mieli połowy drogi. I zastanawialiśmy się, czy nie będziemy musieli się wycofać stamtąd. Wycofanie jest łatwe, bo idzie się po prostu na wschód, ku brzegom fińskim i tam się łapie jakiś autobus. Pęknięcia w lodzie występowały dość często. To jest akurat takie dość wąskie, no były szersze, ale to nie jest specjalnie groźne. To po prostu wystarczy się rozpędzić, tak żeby tam sanki nie wjechały pod lód i jedziemy dalej. I tutaj znaleźliśmy taką śmieszną, opuszczoną zupełnie zarwanym dachem taką chatynkę. No aleśmy ocenili, że zarobimy co najmniej godzinę na stawianie namiotu. W związku z tym śnieg wyrzuciliśmy i spaliśmy na tym. Tutaj jest druga część drogi, kiedy temperatura gwałtownie spadła, dniem było minus 10, minus 12, nocą minus 20, no i wtedy zaczęliśmy iść szybko. Tu już można było naprawdę rozwinąć jakąś prędkość. Tu przekraczamy trzeci tor wodny. No tu nie było groźnie. Tu taka fajna kowadło i zaraz będziemy mieli wiatr. Takie warunki były wietrzno-śnieżne, dosyć zmienne. O tutaj stoimy i przeczekujemy. O, tu ładnie wygląda. To jest wszystko, się świeci jak srebro. To jest po prostu zamarznięty lód, na tym można iść szybko. O, tu sobie śpimy spokojnie jak lordowie, a w środku Jaśku. Skończy robić zdjęcie i zaraz tam wejdzie. To są już ostatnie wysepki przed Luleą. No to niebo to bywało błędnie piękne. Tutaj jak mam jakieś wątpliwości orientacyjne i proszę zobaczyć, to już jest jakieś 300-400 metrów od brzegu, blisko szwedzkiego brzegu i akurat była sobota i oni wyszli z jakieś igry, zabawy wykonywali, latali na takich dziwnych przyrządach. O, tutaj jakiś wyścigowy pies ciągnie narciarza, a tam były wyścigi skuterów, wyścigi samochodów, na kajtach latali. To jest bardzo blisko brzegu, no to stąd to jakieś 300 metrów.
U nas nie wolno wchodzić na zamarznięte morze. Policja pilnuje, żeby się przypadkiem się komuś coś złego nie stało. Tam takie zabawy są rzeczą normalną. No i tutaj wchodzimy w takie estuarium, już widać port Lulei, jakieś tam zakłady przemysłowe. I tutaj, no, my po prostu przyszliśmy za szybko, o jeden dzień. No i można było albo dwie noce spać w mieście, czekając na samolot, albo potem tak się rozejrzeć między ludźmi. No i taka pani Maria nas przyjęła, to ona tam była ze swoimi dziećmi, a ten domek po lewej stronie to jest sauna, która się składa z pomieszczenia łaziennego i z przedpokoju. I w tym przedpokoju spaliśmy sobie na podłodze we trójkę. Dała nam coś jeść, poszliśmy spać, a jej mąż Tumas był na hokeju w mieście. No i już zasypiamy i nagle jakieś pukanie i ktoś się do nas włamuje. Ja się obudziłem pierwszy i mówię, o, Tumas przyszedł. A tam za drzwi ktoś mówi, nie Tumas, tylko Sferę. Mówi, ja jestem naczelnikiem poczty w Lulei, jeszcze nigdy w życiu nie widziałem Polaków. Chciałbym sobie zobaczyć. Otworzył drzwi, miał swoją latarkę, poświecił i tak świeci, na nas ogląda. Myśmy trochę wyszli ze śpiworów, żeby mu pokazać, że nie mamy ani skrzydeł, ani ogonów. I tak trochę sobie z nim pogadaliśmy i on mówi, że ma do nas jedno pytanie. Mówi, ludzie, po co? A tu jest końcowe zdjęcie, jakie sobie staramy robić. W środku jest Janek, a po prawej Krzyś Dowgiałło. Te wszystkie zdjęcia robił Jasiek Kwasiszewski, a tutaj jest bardzo ważne zdjęcie, bo wystartowaliśmy z Lulei, lecimy do Sztokholmu na południe i zobaczyliśmy tą wodę, której się cały czas baliśmy. I tu proszę zauważyć jeszcze te takie jakby rzeki, które idą w głąb, w górę ekranu, czyli na wschód. To była ta woda, którą chcieliśmy minąć. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy chcieli.
Krzysztof Paul. Tak czujecie, słuchaliście legendy polskiej podróży. Krzysztof Paul, wieloletni prezes klubu Serwisu Nowe Miasto, człowiek, który był na wyginie północnym razem z Markiem Kamińskim, żeglarski mistrz świata. No i zebrałoby się tego jeszcze, zebrało. Mówią, że trzeba mieć wyobraźnię i pieniądze, ale przede wszystkim wyobraźnię, wyobraźnię i jeszcze raz wyobraźnię. A co robią młodzi? Młodzi między innymi wybierają sobie cieplejsze rejony świata i w takie teraz się udamy ze Stefanem Czernieckim. To będzie stan Amazonas. Tam bardzo trudno o eksplorację, dlatego że nie dają